Hello, it's me, Don Ponton, mam całą twarz, patrzcie, tu mam twarz, tu mam słuchawki. Dobra, mogę nagrywać, także odpalam muzyczkę. Osoby, które wygrały bądź wygrają, napiszę wam w komentarzach, wyślecie trade linki, chyba że już podaliście. Także ja losuję na stronie losuj, losuj, gulu, gulu, także czas, start, nuta i jedziemy. Także widzicie, Jakub, gratuluję, czwarte miejsce, bo miejsca będą cztery, także gdzie jest notatnik? Czwarte miejsce. Panie Jakubie, gratulujemy. Ctrl V. Jakubie, zrób mi loda. Kolejny. Kolejną osobą będzie, przycisz mi muzykę. Nykly, nykly, nykly. Nykly. Nykly, wygrywasz. Co? O, jak mnie dodasz do polecanych, to jeszcze bardziej. To jest trzecie miejsce, gratuluję. Gdzie jest notatnik, bo mi uciekł. Dobra. Ctrl V. Kurde, mam na jedno oko dziurkę, także chuja widzę. Uwaga, teraz ważne miejsce, także tyn, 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 tyn. Jareczek 1337. Gratulation, wygrałeś drugie miejsce, czyli wygrałeś awkę? Nieważne? Albo nie, nie wygrałeś awki? Coś wygrałeś, nieważne. Aha, ten. Coś wygrałeś, dobra, kolejne miejsce. Uciekł mi kursor, gdzie jest kursor? Kurde, nie widzę kursoru. Kursor. A dobra, jest kursor, bo mi uciekł. Pierwsze miejsce, ty, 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 ty. Yin Yang TV, żeś wygrał, chłopok. Także wygrałeś. Także pach. Także to sobie wam przekażę tutaj, patrzcie, zrobię tak. To są osoby, które wygrały. Tutaj gratuluję win, pierwsze miejsce. Żeś wygrał. Chłopaku, gratuluję tobie. Ty wygrałeś tutaj kartela. Napiszę wam wszystkim w komentarzach, także tutaj będą wyniki. Wyniki, mamy godzinę. A chuj wie którą, nieważne, nie widzę, zegarka mi się zlewa. A nie będę patrzeć. Gotuję, poci mi się łeb, także tu skończę, nie będę pierdzielił. Dobra. Kończę masturbację, zaczynam masturbację. Dziękuję za branie udziału w konkursu. Kolejna 150 subów. Także zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania. Aktywnych widzów nagradzam. Pozdrawiam, na razie, hej.